Witam w kolejnej odsłonie, 17 styczeń, godzina wieczorna. Chciałem pokazać jeszcze na siwych wiankach Budapeszty. 30 sztuk jest tutaj. Było 44, część już została sprzedana. Jeszcze zostało 30 sztuk do sprzedaży. Tak wyglądają. Ktoś by był zainteresowany, zapraszam do kontaktu telefonicznego lub poprzez na YouTubie mam filmik, może ktoś powiedzmy zobaczy, chce przez pytanie na tym lub telefonicznie. Jestem do dyspozycji, gołębie wysyłam, koszt 40 zł. Tu są samce, samice, w większości 21 rok. Zapraszam do kontaktu chętnych. Dzisiaj pojechało kolejne 10 sztuk do ludzi. Następne 6 było zamówionych. Pojadą jutro. Także tu jest tyle, co zostało z Budapesztów na siwym wianku. Jest jeszcze 10 na żółtym wianku, dosyć przyzwoitych. Jeszcze 4 na czerwonym, czyli na miedzianym wianku. Chętni, którzy coś tam potrzebują, proszę dzwonić. <clears throat> Przy zakupie powiedzmy 20 sztuk wysyłkę mogę zaproponować gratis. Przy 10 sztukach połowę wysyłki, 20 zł. Na tyle. Zostały już odrobaczone przez ostatnie 4 dni. Także jeszcze kto będzie chciał, kto zakupi, może przed lęgami jeszcze je kolejny raz zaszczepić. Część była szczepiona salmowirem, część była szczepiona jednoskładnikową kolumbą. Także gołąbki w niezłej kondycji. Obecnie nie puszczane ze względu na, że mieszkam poza miastem, dużo jastrzębi jest blisko lasu. Także już okres zimowy, zresztą dzisiaj nie była nawet pogoda, żeby je wypuścić. Nawet na dach bardzo nie chciały wychodzić. Także będę kończył. Komu się spodobał filmik, może to jakoś tam powiedzmy łapkę w górę. No, dziękuję. Do zobaczenia, do usłyszenia w następnych odsłonach. Dziękuję.